Hej kochani, dzisiaj będziemy robić taki challenge. Mamy na takie pytania musimy. Mamy wodę. <clears throat> I jeszcze mamy mąkę i trzeba się w niej otoczyć w wodzie albo w mące. To zaczynamy. Kto pierwszy zaczyna?
No dobra, ale poczekaj. Czyli tak, jeżeli coś dotyczy ciebie albo mnie, to wtedy się moczymy. Okej.
Kto pierwszy zaczyna?
A od czego zależy, czy to będzie woda, czy to będzie mąka?
Po prostu można wybrać.
Może nie, słuchaj, może trochę skomplikujemy sobie to. <coughs> Czekaj sekundkę.
Co ty robisz?
Tak. Zagięty patyczek to będzie mąka, a prosty patyczek to będzie woda. Dobra? Okej, to zaczynamy. Kto pierwszy wymyśla pytanie?
Ja.
Okej.
Czy nie lubisz sprzątać?
<laughs> Lubię sprzątać? Nie lubię sprzątać.
Nie lubisz? To jest... Ale co ty robisz?
Dobrze.
No to może pierwsza ja. Dobra, ty mówisz.
No. Dobrze. Ta osoba lubi grać w gry.
A w jakie? W takie w telefon czy w...
No.
Tak.
<laughs> Losuj.
Tak lubię.
Woda.
O nie. Dobra, daj. Dobra, teraz, ale włosów sobie nie pomęczyła. Teraz ja. Teraz ja mówię.
Czy lubisz bardzo, bardzo się opiekować Aurelką, jak krzyczy?
<laughs> No ja się opiekuję Aurelką, jak krzyczy, to fakt.
Ale czy lubisz?
Ale to nie jest czy, po prostu to musi dotyczyć kogoś, Nadia.
O, to inne pytania. To co by tutaj wymyślić?
To nie ma być pytanie,
Co?
tylko takie stwierdzenie.
Dobra. Czy ty powiedziałaś, że pierwsze
Czyli na przykład przewijasz Aurelię, tak? No to ja przewijam Aurelię, tak?
to słodycze jesz?
Jem słodycze.
A to nie musisz.
<laughs>
No nie, teraz ty.
Teraz ja.
Ciekawe, co myślisz.
Woda.
Co?
No wodę wylosowałam.
Ej, to bardzo! Ej! Dobra, mama. <clears throat> Ale nic! Ale nie, to są oczy. Dobra, start, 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 start.
<laughs>
Dobra. Mama.
Teraz ja zadaję, teraz ja mówię.
Ej, świeciła tu miseczkę.
Lubisz jeździć na rowerze?
Lubię.
A, znowu woda. <laughs>
Dobra. Ej, to ja sama się otoczę. Co ja tutaj
No masz. No, teraz ty mi.
Czy...
A można też powiedzieć, o, czy chodzisz do pracy też? Można powiedzieć tak? Czy chodzisz do pracy?
No, ale to mnie nie dotyczy, to wtedy się nie moczę.
Nie, możesz. Nie mogę wymyśleć.
No, to widzowie chyba się zanudzą, jak będą tak czekać na twoje pytania.
O, już wiem. Czy bierzesz 3 łyżeczki cukru?
3 łyżeczki cukru? Nie, biorę 2.
Bo obtaczasz się.
Ty się obtaczasz, bo ty 3 łyżeczki cukru. Ty 3 łyżeczki cukru, tak.
Nie! Gięty. Ale.
O nie, w mące.
W mące, w mące.
O nie.
Ciekawe, jak będziesz wyglądać.
O, masakra.
No to wytrzyj się ręcznikiem.
Do nosa mi wleciało. Nos mi się klei w środku.
Teraz ty się... No dobrze. No to teraz.
Dobrze. Pijesz dużo mleka.
Tak. No nie no. Ja się nie wykazuję.
Otrzep tą mąkę nad miską. Otrzep ją.
Widać mi w ogóle?
<laughs>
A mi do nosa nie wleciała.
A mi wleciało, mi się klei teraz nos. Masakra. Dobra, i sobie wytrzyj to, co tam zostało na buźce.
No, teraz ja.
A widać mi? Mąkę.
Tu masz trochę przy dziurkach. <laughs> Trzymaj patyczki.
Już?
No, w miarę.
Dobra.
No.
Teraz ja ci zadaję.
No tak.
Czy wyrzucasz śmieci do kosza?
Tak.
Codziennie?
Tak.
Nie, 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 ty nie wyrzucasz. Aha, dobra, już się pomyliła słowa. Czy wyrzucasz do takiego kosza na dwór?
A, to nie, nie wyrzucam. Tata wyrzuca.
Obtaczasz?
<laughs> Dobra, dawaj.
A dobrze.
Woda.
Woda, ty się umyjasz. Umyj się cała. Ej, ty. Ale tylko ty masz taki duży nos.
Żeby cię lepiej czuć. A dlaczego ty masz takie duże zęby?
Ty masz tutaj większe.
Dobra, no. To teraz lubisz cekiny.
Lubię.
Obtaczasz. Mąka!
Znowu, no. Ale no zamykam. Dobra.
Ale masz broda jak święty Mikołaj. Weź no się ten, obtrzep się pod miską, nad miską.
Dlaczego ja się nie umyłam, a ty się tak umyłaś, no? Ej!
Masz wytrzeć się ręcznikiem? Ostatnie dwie rundy. Dobrze?
A jeszcze musimy na dworze nagrać.
No dobrze, no ale to na razie jest jeden filmik, tak?
Ale dzisiaj musimy też na dworze nagrać.
Tak, to pójdziemy na dwór.
A musimy jeszcze 4, please. Ale tylko 4?
Po dwa.
Nie, 4, 4, 4, 4.
No to po dwa, czyli w sumie będzie 4.
Ale ja chcę mieć po 4.
Nie, po 4 Nadia nie. Dawaj.
A po 3.
Nadia.
Po 3.
Po dwa.
Po 3.
Po dwa.
Po 3. O, no, 3. To będzie krócej, dobra. Co? Czy kiedy albo nie. Czy pijesz kawę to co tata?
Nie.
Otaczasz się. Dobra, ciekawe, co mama wybierze. Woda. Mama się może umyć.
Woda mi wyleciała.
No dobra, to teraz.
Jesteś uparta.
Nie. Tak.
Obtaczasz.
<laughs> No nie wiem, co wybrać. Kiedy czy nie. No to tak.
<laughs>
Nie chcę jeszcze.
Nie ma jeszcze raz.
Ej, nie chcę w mące.
Nurkujesz. Nurkujesz.
Ale trzy, ale będą 3.
No dobra.
Dobra. No to jeszcze raz w mące, no.
Oh my god. Dobra, otrzep się.
Ale chociaż mam to.
Masz siwe rzęsy. I brwi.
A teraz?
Jest okej.
No.
No, teraz ty mi.
Czy pani ci malowała paznokcie na kremowo?
Nie.
No to obtaczasz.
No weź no.
Dobra, masz to. Ej, to ten!
Nadia, nie oszukuj.
Nie oszukuję.
Oszukujesz. Oszukujesz.
Nie oszukuję.
Bo oszukiwałaś.
<laughs> Nie, sama taki wybrałaś, mały. <laughs>
Mam malutką brudkę.
No to teraz ja.
Dobrze. Sprzątasz w swoim pokoju. No, losuj, losuj, bo się Aurelia budzi.
Tak.
Losuj, bo się Aurelia budzi.
Ale ja nie wiem, który.
A
Coś chociaż chcę się umyć.
obudzi się, to przerywamy.
Co?
Obudzi się, to kończymy.
No, zabieram. Woda! Ja najlepsza. Woda, woda. Głupia ty mąka.
Dobra, koniec. Bo babeczka się budzi.
Chciałabym powiedzieć, że było bardzo fajnie. Było bardzo fajnie. A ja mogę sobie to wziąć, bo jest taki milusia. I chciałam powiedzieć, że po prostu
Niech dadzą znać, czy się podobało.
podobało się odcinek, widzowie. Napiszcie w komentarzach. Chciałam właśnie to pa!